Któż jak Bóg? Witam w drugim dniu nowenny do świętego Michała Archanioła. Dzisiaj chciałbym pomodlić się o umocnienie naszej woli, o podejmowanie dobrych decyzji. Święty Michał Archanioł jest patronem dobrych wyborów, wyborów, które na pierwszym miejscu stawiają Boga. Zachęcam Was do wpisywania komentarzy pod filmem, a jeżeli nie chcecie wyrazić ich wprost, zostawcie po prostu hasło Któż jak Bóg. A teraz pomódlmy się wspólnie.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Aniołów, módl się za nami. Święty Michale, Archaniele, módl się za nami. Święty Michale, Książę przesławny, módl się za nami. Święty Michale, Dzielny w walce, módl się za nami. Święty Michale, pogromco szatana, módl się za nami. Święty Michale, postrachu złych duchów, módl się za nami. Święty Michale, wodzu wojska niebieskiego, módl się za nami. Święty Michale, zwiastunie Bożej chwały, módl się za nami. Święty Michale, radości aniołów, módl się za nami. Święty Michale, zaszczycie nieba, módl się za nami. Święty Michale, przedstawiający Najwyższemu prośby nasze, módl się za nami. Święty Michale, obrońco dusz sprawiedliwych, módl się za nami. Święty Michale, posłanniku Boga, módl się za nami. Święty Michale, przewodniku nasz w modlitwie, módl się za nami. Święty Michale, nasza tarczo w pokusach, módl się za nami. Święty Michale, warownio ludu Bożego, módl się za nami. Święty Michale, stróżu i patronie Kościoła, módl się za nami. Święty Michale, dobroczyńco sławiących Cię narodów, módl się za nami. Święty Michale, chorąży zbawienia, módl się za nami. Święty Michale, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Michale, prowadzący duszę do wiecznej światłości, módl się za nami. Święty Michale, zwierzchniku w niebie, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Michale Archaniele, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, który świętego Michała Archanioła ustanowiłeś obrońcą Kościoła i zwierzchnikiem raju, udziel za jego wstawiennictwem Kościołowi pomyślności i pokoju, a nam łaski w tym życiu i chwały w wieczności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Umiłowani, nie dowierzajcie każdemu duchowi, ale badajcie duchy, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków pojawiło się na świecie. Po tym poznajecie Ducha Bożego. Każdy duch, który uznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, jest z Boga. Każdy zaś duch, który nie uznaje Jezusa, nie jest z Boga i to jest duch Antychrysta, który, jak słyszeliście, nadchodzi i już teraz przebywa na świecie. Wy, dzieci, jesteście z Boga i zwyciężyliście ich, ponieważ większy jest ten, który w was jest, od tego, który jest w świecie. Codzienne doświadczenie podpowiada nam, że wieczór i poranek są bardzo zbliżone do siebie. Na zdjęciu nieraz trudno jest rozeznać, czy patrzymy na zachód, czy na wschód słońca. Jednak w sensie duchowym wieczór i poranek różnią się od siebie diametralnie. Wieczór jest czasem rachunku sumienia, symbolicznym końcem dnia. To wtedy modlimy się o dobry sen i o dobrą śmierć, która dla chrześcijanina także jest snem. Poranek z kolei to czas zmartwychwstania. Wstajemy z łóżka, chcemy przywitać się z Bogiem. Patrzymy na wschodzące słońce. Chcemy ten dzień ofiarować Bogu, dlatego warto już rano wzbudzić w sobie intencję habitualną. Co ona oznacza? Słowo habitus oznacza zamieszkanie, a zatem chcemy mocą woli wzbudzić intencję, która zamieszka na cały dzień w naszym sercu. Istnieje tu jednak pewne zagrożenie. Otóż we współczesnym świecie obserwujemy pewną chorobę, która jest ciężka do zdiagnozowania. Nazywa się abulia, niemoc woli.
Brak zdecydowania i trud w podejmowaniu decyzji to cechy charakterystyczne współczesnego człowieka. Wielokrotnie słyszymy, że ktoś nie potrafi podjąć decyzji, nie wie, czy coś jest dobre, czy złe. Święty Jan Apostoł wspomina o tym, kiedy mówi o badaniu duchów, które są albo dobre, albo złe. Samo poznanie dobrego ducha nie jest tylko poznaniem intelektualnym. Chodzi tu także o zaangażowanie woli. Pomocą we wzbudzaniu intencji habitualnej jest odmawianie modlitwy, którą nazywamy porannym ofiarowaniem się świętemu Michałowi Archaniołowi. A zatem już teraz odmówmy tą modlitwę, żeby nadchodzący kolejny dzień pełny był dobrych decyzji, decyzji, które zaprowadzą nas do Boga. Święty Michale Archaniele, który w brzasku swego istnienia wybrałeś Boga i całkowicie oddałeś się spełnianiu Jego świętej woli. Wstaw się za mną do Stwórcy, abym dzisiaj za Twoim przykładem, na początku nowego dnia, otwierając się na działanie Ducha Świętego, w każdej chwili dawał się Bogu, wypełniając z miłością Jego świętą wolę. Niech razem z Tobą wołam bez ustanku, któż jak Bóg. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Zostańcie z Bogiem, któż jak Bóg.